Operator, operator, ja jestem tutaj, w szopie mnie nie ma, bo w szopie jest zimno. W każdym razie kupiłem sobie nowe zajebiste rękawiczki, widzicie? Rękawiczki z Gucci. Ale zanim zaczniemy odcinek, zdejmę sobie te rękawiczki, bo nie będzie mi aż tak zimno, jak będę machał tymi łapami, jakbym miał Parkinsona. W każdym razie w dzisiejszym odcinku pojedziemy sobie po nową furkę, bo stara furka zepsuła się ze względu na to, że najprawdopodobniej zalałem ją benzyną, a powinienem zalać dieslem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nieważne. W każdym razie znalazłem naprawdę zajebistą furę, ale zanim zaczniemy odcinek, zostawcie koniecznie subskrypcję. Tutaj wyświetli wam się czerwony przycisk, taki sam czerwony przycisk musicie kliknąć tam na dole, więc jeżeli jeszcze ty nie subskrybujesz mojego kanału, koniecznie to zrób. Możesz paść również na mojego Instagrama, kamerzysta sześćdziesiąt dziewięć, i też tam zostawić zajebisty follow, bo mój Instagram jest najszybciej rozwijającym się Instagramem w Polsce. Więc dzisiaj pojedziemy sobie po nową furkę, bo dostałem ostatnio dużo hajsu z YouTube'a, więc stać mnie. Więc już nie jestem aż taki biedny, jak byłem kiedyś i znajdziemy sobie jakąś zajebistą furkę do, myślę, sześciu siedmiu tysięcy. Pojedziemy na miejsce i przeprowadzimy zajebistą transakcję.
A mi też kupisz?
Nie.
Szkoda. Ty to taki bogaty teraz jesteś. Zmieniłeś się.
Jaki bogaty, co ty w ogóle gadasz? Po prostu no wpadło trochę siana z YouTube'a, no to mogę sobie kurczę pozwolić, tak? Zobaczcie, jakie tutaj furki, pokaż, pokaż operator. Kurczę, jakie drogie, czterdzieści jeden tysięcy, trzydzieści sześć tysięcy, Jezu Chry... O, trzy tysiące osiemset. Nie no, nie stać mnie chyba na to, operator. W zasadzie to tak do sześciu tysięcy myślałem, żeby coś znaleźć, ale nie wiem, czy w ogóle coś takiego znajdę. Dobra, ja poszukam, jeżeli coś znajdę, zaraz daję ci informację i idziemy nagrywać. Ja włażę do szopy, ty za mną nie właź.
Ty kamerzysta.
Co?
Ja myślałem, że ty chcesz kupić S sześćdziesiąt pięć. Mercedesa najnowszego.
Tu! Nie właź za mną, operator, ja idę poszukać furki, zaraz jedziemy po nową furkę, rozumiesz?
Drzwi zamknąć?
Nie, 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 ja chcę mieć otwarte przepływ powietrza i te sprawy, ja chcę być eco-friendly, wiesz, chcę współgrać z naturą aktualnie. Także zostań tutaj, ja sobie poszukam furki.
A co ty tutaj masz?
Zostaw op... Operator powie... Ty! Operator, mam, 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 o! Mam furę, mam furę, patrz, patrz, patrz. dziewięć tysięcy koleś chce, dziewięć tysięcy, może zejdziemy do ośmiu, może stargujemy nawet do siedmiu. Kurczę, jakbym miał taką furę i bym kupił je za własne pieniądze, to w końcu byłbym kimś, takim, no przeciętnym Polakiem. Kurczę, wyobrażasz sobie ten awans społeczny? Jedziemy, koniecznie jedziemy, dawaj do autobusu i spieprzamy. Operator, widzisz gdzieś tego handlarza? Miał tutaj być.
No nie widzę.
Umówiliśmy się z nim tutaj, nie ma tego typa, nie wiem, o co chodzi. Ty, to nie jest tamten typek? Zobacz, zobacz, dawaj, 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 chodź, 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 chodź.
Widzisz, to jest to auto, nie?
No chyba tak.
Witam.
Co to ma być? Co to ma być? Jakaś kamera tutaj, coś tego? Co to ma być? Nie, to nie, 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 to ja, to ja w takim razie, to w takim razie ja jadę.
No, auto chcieliśmy kupić. No ale jak? No, umówiliśmy się na kupno auta.
Nie, no tutaj kamera widzę, nie, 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 nie ma, nie ma, nie ma.
No, proszę pana, proszę pana, ja mam pieniądze.
Ile pan ma tych pieniędzy?
No tyle, ile się umawialiśmy, tak?
W takim razie możemy przeprowadzić deal.
Tak? Powie mi pan coś o tym aucie.
No Kia, jak pan widzi, świeżo sprowadzona z Niemczech, igiełka, trzysta, sto sześćdziesiąt tysięcy przebiegu.
To trzysta czy sto sześćdziesiąt?
sto sześćdziesiąt tysięcy przebiegu, tak? jeden, jeden, dwa pojemność. Bo powiem panu, że no, niech pan sam sobie zobaczy. Zadbana w środku, niepalone.
Nie pa... Przecież tu śmierdzi petami.
Nie, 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 nie było, nie było palone. Szwagier mówił, z Niemczech sprowadzone, nie było palone.
No jak, no, przecież czuję. No panie, no. No to czuję, że no palone było.
Nie, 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 niech pan mi nie wmawia, nie było, nie było tutaj palone, świeże, świeżo sprowadzone, zadbany samochodzik, niech pan sobie go obejrzy, jak pan widzi.
Mówi pan, że stan idealny, tak?
Stan idealny, tak jak mówiłem, jeden, dwa pojemność.
No ale panie, tu progi. Widzi pan? Progi zardzewiałe.
Nie, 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 tutaj jest, tutaj wszystko będzie do, do zrobienia, ale jest nowiutki samochodzik, jak pan widzi, świeżo sprowadzony.
A, a który to jest rok?
Rocznik dwa tysiące siódmy.
Dwa tysiące siedem. Panie, a tutaj widzi pan, przetarta klamka jest.
Nie, to wszystko do zrobienia, nie, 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 to jest, widzi pan, nowiutki samochodzik sprowadzony, jak pan sam widzi, no naprawdę bardzo dobry stan, zobaczy pan, pan sobie sam, Pika, Picanto, Picanto.
No panie, no tu, tu... Przecież to jest trzaśnięte. Nie było, te, nie mówił pan, że jest rozwalone auto.
Nie, ja panu nie mówiłem, ale, ale dogadamy się, tak?
Dogadamy się.
Dogadamy się.
Panie, to pokaże mi pan tylko silnik, czy jest sprawny, tak? Pokaże mi pan silnik, odpali pan auto i biorę to auto.
Proszę bardzo, proszę bardzo, jest to auto igła, silniczek też również suchutki, proszę zobaczyć. Cichutko chodzi, bez żadnych, kurczę, tutaj problemów.
Pokaże mi pan maskę.
Proszę, proszę zobaczyć sobie maseczkę.
Panie, tu olej leci.
Nie, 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 tutaj olej nie leci, tu jest suchy silnik, nie ma, nie ma oleju, proszę zobaczyć.
Panie, jak to jest zalane.
Świeżo sprowadzony, nie jest zalany, proszę zobaczyć, naprawdę stan igła, stan igła. Dogadujemy się?
No dobra, no dogadujemy się. To ósemeczka i...
Ja, jak osiem? Jak, jak osiem?
No, no osiem w ogłoszeniu było.
dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, no niech pan, no niech pan, nie, nie, niech pan zobaczy, niech pan zobaczy.
No ale ja w ogłoszeniu osiem. No bo... Kurczę, no panie.
Nie, nie, niech pan zobaczy, bo inaczej to dla, dla matki zostawiam. dziesięć tysięcy, bo inaczej.
No ale panie, no osiem tysięcy w ogłoszeniu było. To po co ja jechałem?
Nie, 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 dziesięć, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy.
Ale to po co ja jechałem? Panie, no nie, tak się bawić, tak się bawić nie będziemy.
Nie, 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 nie. Co, co pan robi, co pan robi? Nie, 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 nie. Złaź, debilu pierdolony, co ty robisz?
No kurwa, patrz, już?
Złaź stamtąd, złaź stamtąd, z, z, złaź stamtąd powiedziałem.
Nów, nówka sztuka? Nówka sztuka? Jest nówka sztuka? Jest nówka sztuka, nie ma nówki sztuki.
Złaź stamtąd.
Siedem i pół daję.
Nie, dziesięć tysięcy tak jak...
Sie... Komu pan to sprzeda? Zobacz pan, co z dachem zrobiłem.
dziesięć tysięcy tak jak mówiłem, inaczej. Zobacz pan, co pan mi zrobił. Teraz proszę dać pieniądze. Proszę dać pieniądze.
Nie mam, nie mam, panie, siedem i pół.
Proszę, pro, proszę dać pieniądze. Nie, dziesięć tysięcy mówię.
Sie... Siedem i pół.
dziesięć tysięcy.
Siedem i pół, no panie, no nie mam.
Co, co pan zrobił? dziesięć tysięcy.
No, dla matki pan to zostawi?
Inaczej, inaczej, inaczej. Dzwonię po policję inaczej.
No to dzwoń i tak mnie nie zamkną, bo nic nie mam.
Dzwonię po policję, dzwonię po policję, proszę dać pieniądze.
No to dzwoń.
dziesięć tysięcy.
Nie mam dziesięć tysięcy, siedem i pół.
dziesięć tysięcy. Proszę, proszę dać pieniądze.
Siedem i pół.
Proszę dać pieniądze, widzi pan, nówka sztuka tutaj, kija sprowadzona.
No już nie nówka sztuka, panie.
Jak to? Ale co pan tutaj zrobisz? No co debilu zrobiłeś? No i co ja mam teraz robić? No i co ja mam teraz robić? Dawaj pieniądze.
Siedem i pół.
Dawaj pieniądze, co ja mam teraz robić?
Siedem i pół.
Nie no, zacząłeś mi skakać po masę, no teraz, no jak? No dziesięć tysięcy dawaj.
Siedem i pół, panie.
Nie, nie może tak być. Nie może tak być, dzwonię po policję.
No to dzwoń.
Dzwonię po policję. Nie, w sumie nie dzwonię po policję. Umiesz robić biznesy, auto kradzione, proszę dać pieniądze.
Siedem i pół, tak?
siedem i pół tysiąca. Rączka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. To co, moje auto, tak?
Tak, twoje auto, proszę wsiąść.
Dobra, dzięki, dawaj, operator. Tak się robi biznesy, operator.
Miłej drogi.
Patrz, co za głupi handlarzyna. Chciał za dziesięć sprzedać, a finalnie sprzedał za siedem i pół. Zaraz ci pokażę, jak naprawić ten dach. To jest po prostu bajka. Wyłaź, operator, z tego.
Czemu?
No wyłaź, wyłaź. Pokażę ci, jak naprawić dach. No wyłaź. Pokaż na dach, pokaż na dach.
No dobra.
Już?
Po prawej jeszcze.
Po prawej, tu?
No.
W miarę?
Czekaj. No jeszcze tył.
Jest dobrze?
Mniej więcej.
No zajebiście. Potem sobie doklepię. Jedziemy, operator. Jedziemy testować auto!
No to jedziemy.
Jesteśmy już na miejscu. Pokaż, jaka to jest zajebista furka. To jest po prostu igła sztuka. Weź tu jakiś trailer taki zajebisty walnij. Pokaż, jaka to jest zajebista furka. siedem i pół koła, siedem i pół tysiąca za taką bestię. Pokaż to, operator, pokaż. Dobra, operator, teraz zostań tutaj, ja pokażę, jak tym śmigam. Przecież to jest taka bestia, jeden jeden silnik, rozumiesz? jeden jeden, jaką to musi mieć moc. Przecież to ma taką moc, że wyrwie koła. Operator, uważaj, bo ja nie wiem, czy dam radę ogarnąć tą bestię. Słuchaj tego silnika. O Jezu! Zaraz wyrwie skrzynię!
Pękło się pali, operator! Ta bestia jest nie do udźwignięcia, ale patrz, teraz wejdę w zakręt. Pole zaoramy komuś, operator! Dobra, wystarczy, operator, zawijamy stąd. Słyszysz, operator? Operator, do tyłu jedziemy! Operator, zaraz wlecimy! O kur... A! O Jezu, prawie straciłem równowagę na nim. Nieważne, patrz, jestem na, na pole. Uh! Uh! Czujesz to? Czujesz tą moc, operator? O kurde, ale zabija tym, tą bestią. Czy zgasł mi? Nie. Nie, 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 utrzymuje się cały czas. O Jezu, chyba rozwaliłem podwozie, wiesz? Operator, ale to nieważne. Ważne, że to tak leci. Tak leci, operator. Nie spodziewałem się czegoś takiego, że to będzie tak lecieć. Dobra, operator, trzeba zaparkować. Rozwaliłem?
Nie, w wiadro.
O kurwa. Co się stało, operator? Co się stało?
No nic, dobrze parkowałeś.
Jak dobrze parkowałem? Rozwaliłem? Tu rozwaliłem, operator. Aż się szopa trzęsie, trzęsie, słyszysz? Dobra. Słyszysz, jak się trzęsie? Prawie szopę przewróciłem. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że furka wam się podoba. Będziemy nagrywać inne odcinki, jak, jak jeżdżę tą bestią. W każdym razie to jest mój nowy samochód. Tym samochodem będę poruszać się wszędzie. Jeżeli film wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapeczkę do góry. No i widzimy się w, ko w kolejnym filmie. Nie zapomnijcie również o zostawieniu subskrypcji. Także do zobaczenia, kochani. No i zobaczcie poprzednie filmy. Nie wiem, czy dobrze to pokazuję. Nieważne.
Operator, co ty robisz? Nie umiesz biegów zmienić.